Yo, siemanko, z tej strony Nexi, witam was bardzo serdecznie na pierwszym odcinku z Neighbors from Hell, czyli sąsiedzi z piekła rodem. Dzisiaj będziemy sobie przechodzić sezon pierwszy, na drugim odcinku będzie sezon drugi i na kolejnym odcinku będzie sezon trzeci. Potem przejdziemy do Neighbor from Hell 2. Tam będziemy mieli trochę więcej roboty, co ja nie będę przedłużał i zaczynamy. Ja bym może tą muzyczkę ściszył, chociaż nie, chociaż może być, może jest dobrze. Także nie będę zamulał. Zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję, komentarz. Lecimy. Tylko tak, najpierw ja bym sobie jeszcze jednak ściszył tą głośność ogólną. Dobra. Co my tutaj mamy? Śmierdząca poduszka, ok. Sprawdźmy, czy jest coś tutaj w medykamentach. Mamy coś, dobra, to jest super glue. Okej. W sumie jeszcze bym sprawdził lodówkę, ale tak on pójdzie, sobie podejdziemy tutaj. Raczej nie zejdzie na dół. Miejmy nadzieję. Dobra, idziemy na górę. Tak, szybko weźmiemy sobie to. Stąd coś jest. Zróbmy tak, zróbmy tak. Zróbmy tak. Dobra, schodzimy na dół. I poduszka. Dodałbym ją może tutaj, na fotel, bo to chyba na fotel trzeba dać. A on niech się tutaj wkurza teraz. To jeszcze zrobimy jednocześnie. I co, będziemy obserwować jego wściekłość. Wejdziemy, schowamy, a teraz będziemy obserwować go. <laughs> Oj, to zobaczymy, jak chłop jeszcze usiądzie. To dopiero się stanie. No, usiądź sobie. <laughs> No i to by było na tyle z tego. Z pierwszej jakby misji. Pierwszej misji. Pierwszego wkurzania. Dobra, mamy 100%. Lecimy z drugim.
W Neighbor from Hell 2 będzie trochę ciężej, tam będą trochę cięższe misje. Ja też mało co pamiętam z tamtego, więc trochę będziemy się domyślać, trochę nam to zajmie czasu. Sobie to porobić. O, i papier teraz jest. Weźmiemy sobie papier. Dobra. Ja może standardowy papier dałbym już tutaj. Mydła widzę nie ma. Piła to jest na górę, to przemyślałbym to trochę inaczej. Zrobiłbym to. Zrobiłbym tak, zrobiłbym to i to. W sumie jak on by poszedł do kibelka. Najpierw bym w sumie mu podrzucił te środki przeczyszczające, co nie? Żeby resztę zrobić. Bym tutaj to podrzucił. Żeby poszedł do toalety. I sobie zrobimy tak. Weźmiemy, ubrudzimy to jajkiem to. Podetniemy, najpierw podetniemy mu to, potem tutaj jajko i telewizor. I się schowamy i będziemy go obserwować. Myślę, że to będzie najlepszy ze sposobów. W sumie to już można by było tutaj wejść na górę. On zaraz będzie schodził. Będzie kiepsko. Zrobimy to. Jak tylko pójdzie na dół, na pewno go przeczyści. On sobie pójdzie na dół. To my teraz szybko robota. My sobie ich tutaj tniemy, a mam nadzieję, że zdążymy. Dobra, jeszcze oblecimy szybko telewizor. Dobra, i wiejemy stąd. I teraz tak, on pójdzie tędy czy tędy? Dobra, to musimy poczekać, aż on wejdzie tutaj i wtedy sobie zejdziemy. Schowamy tutaj do szafy. Dobra, dajemy nura. Chowamy się i obserwujemy go. <laughs> Lubię to. Lubię tak on się wścieka. Dobra. <laughs> Będzie ciekawie. Ups, kurczę, zabrałem kursor. <laughs> No i total wkurzenie. Ale nam się udało. Na 100%. Dobra, to co, może kolejne jeszcze. Tutaj trochę tych misji mamy jeszcze. Raz, dwa, trzy, cztery. Myślę, że nam się uda wszystko raczej zrobić.
Tu będzie chyba trochę więcej pułapek. Chociaż nie, też jest 6. Dobra, co mamy? Mamy marker. Nie, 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 czekaj, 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 czekaj. On chyba będzie tutaj schodził teraz. Tak, będzie tutaj schodził. Więc to będzie trochę więcej pułapek, trochę więcej do namyślenia, żeby to zrobić. Więc tak, ja bym może dał to tutaj, to tutaj. Zresztą z lodówki potrzebujemy ser. No nic, dobra, pójdziemy sobie tutaj w każdym razie, może tutaj nie przyjdzie. Weźmiemy sobie to. Tutaj coś mamy? Nie ma tu nic. Dobra, ten dał tak tutaj mydło. To bym dał tu. Dodatkowo bym dał pułapkę tu, to tutaj, pewnie świeczkę. Ale jeszcze tak, jest tutaj pewnie jajko i jest pewnie jeszcze ser śmierdzący, żeby on to, chociaż on kwiatów teraz nie będzie wąchał. Dobra, to podłóżmy to jak najszybciej. To. To. Myślę, żeby już pójść na górę. Tędy. On zaraz zejdzie. Podłożymy przez ten czas świeczkę. Dobra. Ciach. Jednocześnie będę pokazywał na jego reakcję. A i jajko tylko. Dobra, to wszystko. Tylko wejść sobie i obserwować się. I w sumie ja chyba bym na tym... Po tym chyba już bym zakończył odcinek, tak naprawdę. Sobie może to rozdzielimy na więcej odcinków, żeby było z tej serii, z pierwszej części. Więc tak sobie zrobimy może tak po 3, takie o właśnie. Zobaczymy, jak to wyjdzie czasowo. Jeszcze dwie pułapki mu zostały. Jajko i świeczka, także zobaczymy. Tak, wiem, nie musisz pukać. Zobaczymy teraz, którędy on pójdzie. Czy dołem, czy górą. Nie, poszedł sobie ten. Dobra, czyli jesteśmy bezpieczni. Możemy sobie zostać. Teraz będzie najciekawsze. Dobra, i ostatnia z pułapek. <laughs> Ale oberwał chłop. No, nie udało nam się na 100%, ale i tak jest dobrze.
Dobra, zrobimy sobie jeszcze jedno. Zbierzmy sobie wszystko, co nam potrzebne. Mam nadzieję, że tutaj nie będzie schodził. Chociaż ej, będzie schodził, co płyny. Trzeba obserwować. Wszystko zasunąć jak najszybciej. Dobra, spadamy stąd na górę. Trzeba sobie będzie dobrze rozplanować. Czy tak jednocześnie trzeba by było to... Coś na pewno trzeba będzie podmienić tutaj, tylko jeszcze nie wiem co. Tutaj trzeba będzie podmieniać te dwie rzeczy na pewno. Dać papier, mydło. To będą tak, raz, dwa, trzy, cztery pułapki. Cztery pułapki. Tu by była trzecia. Trzy, cztery, piąta, szósta. Jeszcze siódma. Siódma to by był chyba obraz. Tak. Dobra, czyli znamy plan działania. Trzeba tutaj? Dobra, mamy już jedno podmienione. Szybko to podmieniamy. Zanim on przejdzie tutaj, będziemy musieli resztę rozłożyć na dole. Czy jak on wejdzie tutaj, to tylko raz, dwa. Do łazienki nie zdążę, bo on chyba będzie szedł załatwić swoje potrzeby. Więc nie zdążymy chyba z łazienką. Już pośpieszyłem. Nie będzie wstawiał. Zdążymy w miarę szybko. Dobra, rozkładamy to, co się da. A, to dopiero jak on chyba wleje wodę. Wydaje. Dobra, idziemy na górę w takim układzie. Bo w sumie nie wiem, płyn na porost. To chyba trzeba wlać do wody, mi się wydaje. Nie mam pewności. Tak mi się wydaje bynajmniej. Dobra, teraz będzie szedł na dół. No co, to jest na tu na pewno. Chyba że tutaj mi coś nie zadziałało, nie wiem. Zobaczymy. Być może coś tutaj nie zadziałało, kurczę. Nie mam pojęcia, ale zobaczymy zaraz. No, wszystko byśmy mieli oprócz tego, ale nie wiem, czy on... Nie mam pojęcia, ale zobaczymy. Dobra, sprawdzamy teraz.
<laughs> Czy jednak to trzeba jeszcze gdzieś tutaj dodać? Kurde, pytanie gdzie? No nie wiem naprawdę. A tutaj. Czyli to po prostu może gdzieś tu albo tu. No to trzeba zamienić o to. No to widzicie, mi coś kurde nie chciało zadziałać i się coś zbugowało, więc jeszcze raz to robimy i chowamy się do tej, bo tutaj już nic nie ma. Próbujemy jeszcze raz to dodać. Musi się udać. Popłynąć z dezodorantem mi się wydaje. No właśnie. A nam to nie wyszło. Teraz się chowamy, będziemy go obserwować. Dobra, idzie sobie pojeść. Zaraz będzie pewnie na dół szedł. Dobra, idzie na dół. Za mocno. Dobra. Teraz powinno się udać, będziemy mieli to. <laughs> No, nam się udało. Dobra. To by było na tyle. Także dzięki za oglądanie. Dzięki za wszystkie łapeczki, komentarze, subskrypcje. Trzymajcie się, cześć.